Witam serdecznie w kolejnym odcinku Premium Protekt folie ochronne. Kolejne całościowe zabezpieczenie lakieru. Tutaj mamy folię zawiniętą aż do tyłu, żeby nie było widocznego rantu, który gdzieś tam zahaczymy. Cała klameczka zabezpieczona, wnęka pod, cała klapa oklejona, zderzak, tylny błotnik. Isuzu D-MAX. Autko takie bardziej turystyczne, do zabawy. Tutaj wykonaliśmy stylizację folią w czarnym połysku, żeby stworzyć taki akompaniament do tych szyb, żeby to się dobrze prezentowało. Bo taki biały uważam, że słabo to wygląda na takich szybach pomiędzy. Oczywiście klamki zabezpieczone z zewnątrz, wnęki progowe, to co jest u nas standardem. No teraz to ładnie gra z linią szyby. Lustereczka, słupeczki, błotniczki, zderzaczek, maska, lampy i te czarne dodatkowe elementy błyszczące, które widzimy. Wszystko mamy zabezpieczone w bezbarwnej folii ochronnej. Tak to się prezentuje. Folię mamy maksymalnie pozawijaną, tak żeby za bardzo nie było widać krawędzi, no bo na białym lakierze wiadomo, że może być wszystko bardziej widoczne i z czasem te zabrudzenia, jeżeli nie będziemy dokładnie dbać i pielęgnować auta, to mogą być bardziej widoczne przy krawędzi. Tak to się prezentuje. Jeżeli masz auto, którym jeździsz w teren i nie chcesz, żeby po jednej, drugiej, trzeciej wyprawie było całe obdarte, to proponowałbym się zastanowić nad bezbarwną folią ochronną, która nie zmienia struktury lakieru, nie zmienia jego wyglądu, zachowuje nam świeży lakier pod spodem, dzięki czemu auto prezentuje się długi czas tak, jakbyśmy chcieli. Isuzu D-MAX, całościowe zabezpieczenie lakieru, bezbarwna folia ochronna, stylizacja słupków na czarny połysk.
Folia zawinięta, klamki zdjęte, nie widać odcięcia. Tutaj folia zawinięta. A gdzieś jakieś pęcherzyki powietrza albo kropelki wody. To wszystko sobie wyparuje, to nie jest problem. Gorzej jak krawędź się nie trzyma. A u nas krawędzie wszystkie, jak widać, mamy pozawijane. Więc tutaj wszystko jest tak, jak być powinno. Zapraszam na zabezpieczenie bezbarwną folią ochronną i pozdrawiam.